Siemaneczko, w kolejnym odcinku na kanale, to już chyba piąty odcinek z tej serii Minecraft. Dzisiaj robimy profesję dla villagerów. Najpierw pójdźmy spać, bo po ostatniej klepaninie trochę zniszczyła mi się zbrojka. Tak, proszę zobaczyć, hełm to już prawie zniszczony i tutaj mam ten diamentowy napierśnik, ale na razie go nie chcę zużywać, bo on mi się przyda albo do netheru, albo do endu. Dobra. Jest tu zombie. Dobra. I dzisiaj musimy iść nazbierać dużo ciemnego drewna. No i jak ja tam dojdę, to się z wami widzę. Dobrze, widzowie, już jestem. No i teraz, patrzcie, tutaj mamy sezonek nawet. Kurde. Dobra, nie trzeba ściąć, ale moja siekierka ma sześćdziesiąt dwa użycia. Zobaczymy, ile nam się uda ściąć tego drewna. Trzeba trochę dużo. sześćdziesiąt osiem. trzydzieści sześć. Mamy desek dwadzieścia sześć, no to to nam nie wystarczy. Dobra, tyle nam może wystarczy jeszcze jedno drzewko. No i dobra. Ja to wykopię rą-, ręką i się z wami widzę. Dobra, widzowie, jestem. <clears throat> Jeszcze wróciłem. Tutaj zasadzimy sobie drzewka. Tak nimi trochę na spamie. Dobra. No i idziemy budować. <clears throat> Zobaczycie, jaki ja mam plan.
To gdzie? Tak jakoś tutaj, nie? Trochę bliżej domku. Czekajcie, muszę to inaczej zrobić. Zrobię sobie diamentową siekierkę. Jak to dopiero postęp diamenty? O tak, bo przecież wcześniej miałem inny nick. Nie wiem, czy pamiętacie, bo teraz zmieniłem nick. Jezu, co ja bym zrobił? Bo grałem na serwerach i z tamtym nickiem się nie dało dołączyć. Dobra, znikaj prędko. No i tutaj trzeba dirta. Ja zaraz się z wami widzę, jak wykopię dużo dirta. Dobra, widzowie, wykopałem całkiem sporo. Aż mi się dwie żelazne łopaty zniszczyły. Aż tyle. Dobra, więc tutaj muszę zrobić teren. Widzicie, jak dużo tego dirta tutaj trzeba. To może, to może z tyłu nie, tylko tutaj tak. Dobra. Już mi się kończy ziemia.
Dobra, ale chyba takie coś będzie. Dobra. <clears throat> No i teraz zobaczcie. Zrobię takie coś. Ja tak za bardzo budować nie umiem, więc nie wiem, jak to mi wyjdzie. Może tu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No i tutaj daszek muszę zniszczyć. I raz, dwa, trzy. Tak, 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 tak. No i teraz tutaj. I teraz to wszystko trzeba ociosać. I nam zabrakło właśnie jednego pnia.
Możemy tu tak pochodnie postawić. Dobra, wszystko jest, wszystko chyba jest. No i teraz trzeba zrobić profesję. Na pewno zrobimy... Czekajcie. Tą wędzarkę trzeba zrobić. Mam tu jakieś drewno. Dobra, mam. I piec, tak? No dobra, to mamy kamień. Czekajcie, czy na pewno piec? Tak. Zrobimy tak dwie wędzarki. O. Dobra. I zrobimy jeszcze to. Dobra, to przepalimy. O, jeszcze tu. Dobra. I żelazo trzeba. To wędzarkę już mamy. Dwa. Trzy. A następnie sobie zrobimy jeszcze... Hmm, gdzie to jest? O, jest. To. No to już mogę zrobić. Hop, hop. Piec. To. I żelazo. No i mamy. Dobra. Jeszcze łódkę trzeba do villagerów. Oj, to będzie ciężkie. Ja wam chyba tego nie będę pokazywał. Nawet trzy zrobię. No i co? Jak ja przeprowadzę tych villagerów, to się z wami widzę. Dobra, jest widzowie, dwa dni minecraftowe mi to zajęło. Ten to w ogóle nie chciał tu jechać. No i tutaj mam Z dwadzieścia minut to robiłem, jak nie więcej. Tu tak, mięso świnie, tak. No i to. To trzeba rozmnożyć świnki. Idziemy po ziemniaki. Dobra, trzeba je też zasadzić. Mamy tylko trzy krówki. Jeszcze tamta chcę. Dobra. I takim sposobem mamy już sześć świnek. Patrzcie, ile wszystkie... Co ty tu robisz? Wyszły? Wyszedł? A nie, bo to jest ten z wioski. Dobra, za duży huk mi robił. Trzeba ich utłuc. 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 I one... No jak? Co? Nie no. Czekajcie. Dobra, widzowie. Już. Musiałem kupić u niego. I jeszcze raz sobie kupię. I u tego też musiałem kupić. Dlatego nabywali profesję od innych villagerów. <clears throat> Dlatego, że yy, nie mieli nic kupione, po prostu je chyba oddawali. Chyba tak, nie wiem dlaczego. No i nam uciekły dwie świnki. Ale czy tam jedna? No jedna. Nie pytajcie, dlaczego to tak jest. Nie pytajcie. Dobra. Mamy villagerów. To teraz trzeba iść jakiś węgiel kopać. Czy my mamy jakiś węgiel? Co ty tu robisz? I właśnie villagerzy, jak się kogoś bije w okolicy, to zwiększają... To zwiększają ceny. Jeszcze tu mam mięso. Dobra, to już nie dzisiaj.
Właśnie kaktusy już trzeba zasadzić. Już to obiecuję od kilku odcinków. Tylko gdzie ja mam piasek? Dobra, idziemy kopać piasek. Kaktusy muszą rosnąć. Właśnie, trzcinę zobaczmy, czy ona w ogóle urosła. Zobaczmy. No jest pięknie, pięknie. Ile, patrz, ile trzciny. Jeszcze tu. Dobra, idziemy sadzić. O tutaj chcę, a nie, bo się będę jeszcze obijać o te kaktusy. Idioci. No to sobie, to w ogóle nie, dobra. Tutaj posadzę kaktusa. Tutaj będzie pierwszy. O. Och, jak bije mnie. Dobra, tutaj będzie drugi. A tutaj będzie trzeci. O. I tak sobie będą rosły. No i trochę świnek już mamy, krówek też. Dobra, na dzisiaj to chyba tyle. Albo jeszcze ten, tak na zakończenie odcinka, tak dosłownie na pięć minutek. Idę do kopalni pokopać. Kurde, no akurat na tych diaksach zapomniałam włączyć nagrywanie. Rozumiecie? Ja nie mogę. Już trochę kopałem, ile tak? Z siedem minut. Niedługo muszę kończyć. Dobra, żelazo, no to żelazo oczywiście musi być. To kopanie też musi być, nie? To jest rytuał odcinka, tak powiem. No, już nie mam pochodni.
Nie wiem, czy coś widzicie. Chyba widzicie. Się strasznie odbija w tej kamerze ten ekran. Widzicie coś? Widzicie. A słyszę lawę. Łupek. Redstone. Teraz tylko coś będziecie widzieć. Dobra, i to tyle na dzisiaj. Siemanko.